Uwielbiam ten dźwięk. Weszliśmy sobie dzisiaj na taką otwartą przestrzeń, żeby nie iść w ciemnym lesie, bo żeby złapać trochę słoneczka, którego teraz już jest tak mało. Nawet idę bez rękawiczek, bo wiecie, witamina D musi się wytwarzać w naszym organizmie, a ona przez każdą jakby komórkę ciała nieosłoniętą się wytwarza, więc jak ja nie mam rękawiczek, to mam jeszcze dodatkowe takie pole, przez które słońce może się dostać do organizmu. No, a jak tam Wam dzień mija?
Wystawiam buzię do słońca, ponieważ chcę, aby produkowała mi się witamina D. A jak ona jest ważna i jak potrzebna dla naszego organizmu, to ja Wam wszystko w tym dzisiejszym filmie opowiem. Przede wszystkim na początek chciałam Wam powiedzieć kilka ciekawostek. Czy Wy wiecie, że w 2010 roku takie pismo, które nazywało się The Journal of Investigative Dermatology, opublikowało badania, z których wynika, że to jest mój piesek. Poznajecie go? Dolarek. Z których wynika, że, uwaga, że 13 minut przebywania na słońcu w t-shircie i w krótkich spodenkach 3 razy w tygodniu przez okres 6 tygodni pozwala uzupełnić niedobór witaminy D w organizmie. Inaczej, na przykład 15 minut dziennie z odsłoniętymi 18% powierzchni ciała dokładnie robi to samo, czyli zapobiega niedoborom witaminy D. A na przykład 30 minut na słońcu w południe to jest tyle samo, co zażycie 20 do 30 tysięcy, nie, pomyliłam się, 10 do 20 tysięcy jednostek witaminy D. No tylko niestety nie możemy tutaj smarować się filtrami. Ale tak właśnie jest. A dzisiejszy film poświęcony jest oczywiście witaminie D i jeżeli taka tematyka Was interesuje i chcecie wiedzieć, dlaczego ta witamina D jest taka ważna, to serdecznie Was na niego zapraszam. Witamina D, kochani, oprócz witamin A, E i K, to jedna Z witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Tak zwana grupa ADEK, o której na pewno uczyliśmy się w szkole, na biologii. I wiecie, że dla swojej przyswajalności powinny być te witaminy przyjmowane z tłuszczami. Tak jak witamina A, która jest szczególnie ważna dla naszego wzroku, na przykład witamina A jest, w zasadzie nie trzeba jej suplementować, bo ona znajduje się w bardzo wielu produktach, które spożywamy, między innymi w tej słynnej marchewce i wielu jeszcze różnych rzeczach, które jemy. W zasadzie no, nie ma takiej, w której tej witaminy A trochę by się chociaż nie znajdowało. Tak, witaminę D powinniśmy suplementować obowiązkowo. Patrzcie, jak ładnie, nie? Ładnie. Więc taki promień na mnie taki spada. No. Czyli tak, suplementować, suplementować. Szczególnie zaś weganie, ponieważ witamina D znajduje się naturalnie w nabiale, w podrobach, zwłaszcza w wątrobie, w tłustych rybach, w jajach, w ogóle w innych tłuszczach, a weganie tych rzeczy nie jadają, więc muszą pamiętać o suplementowaniu witaminy D. Ale w zasadzie w naszym kraju, w naszej szerokości geograficznej, gdzie tego słońca nie jest tak dużo jak na przykład na południu, w krajach południowej choćby Europy, nie mówiąc już o tych tam dalszych krajach na południu, witaminę D powinni suplementować wszyscy. I to przez cały rok powinno być około 2000 jednostek dziennie, a jesienią i zimą, zwłaszcza osoby starsze, weganie właśnie z tych powodów, o których mówiłam, osoby otyłe i osoby, które na przykład pracują cały dzień w sztucznym świetle, czyli są zamknięte w biurach bez dostępu do światła naturalnego, w tym okresie jesienno-zimowym powinny suplementować nawet 4000 jednostek witaminy D dziennie. Witamina D to nie jest jeden związek, tylko to jest w zasadzie zespół związków, między innymi witamina D3 czy witamina D2. Witamina D2 jest zawarta na przykład w roślinach czy w grzybach, ale moi drodzy, ta przyswajalność z roślin i z grzybów witaminy D jest tak mała, że w zasadzie nie jest istotna dla naszego organizmu. I co powinniśmy robić? To powinniśmy koncentrować się na tej witaminie D3, która znajduje się w tych produktach, które przed chwilą wymieniłam wcześniej. Natomiast jest jeszcze witamina D3, z której nasz organizm wyprodukowywuje sobie witaminę D3, czyli cholekalcyferol, i ona znajduje się w komórkach naszego naskórka, czyli w keratynocytach. I dlatego ta ekspozycja na światło słoneczne jest tak istotna. Ta witamina w ogóle ma zdolność do magazynowania się w naszej W naszej tkance tłuszczowej, w naszych narządach, na przykład w wątrobie. I dlatego ważne jest, aby jak najwięcej nasz organizm mógł jej wyprodukować. Więc z jednej strony trzeba też uważać na to, żeby z jednej strony, żeby ją suplementować, a z drugiej strony, żeby nie przedobrzyć, bo jej nadmiar nie jest wydzielany z moczem, tak jak te witaminy C czy witamin z grupy B na przykład. Ale to 2000 jednostek przez cały rok i 4000 w szczególnych warunkach, o których mówiłam, to jest w zasadzie ok. A teraz powiem Wam, dlaczego ta witamina D3 jest taka ważna dla nas i dla naszego organizmu. Ponieważ odkryto niezwykłą ilość komórek, prawie 1000... Co się dzieje? Niecierpliwisz się? Musimy nagrać film dla naszych ziółek. Prawie 1000 komórek, rodzajów komórek, dla których ważna jest witamina D3, czyli z tej witaminy korzystają. O, patrzcie. Dolarek dobiera się do czego? Do lodu. No, no, no. Czyli tak, i to, tak jak powiedziałam, to nie tylko są nasze kości, układ kostny, w tym na przykład zęby, ale też wspiera naszą gospodarkę elektrolitową. Wspiera nasz organizm w wielu chorobach cywilizacyjnych, między innymi w chorobie Alzheimera, w insulinooporności, w cukrzycy typu drugiego, o której będę mówiła między innymi w środowym filmie dodatkowym. Powiem Wam, co to jest i właśnie dlaczego powinniśmy witaminę D suplementować, żeby tej cukrzycy też unikać. W czym jeszcze? W chorobach serca, a nawet w otyłości to suplementowanie witaminy D3, jak pokazały badania, przynosi naprawdę spektakularne rezultaty. Taka jeszcze sprawa a propos tego, kiedy należy tę witaminę D3 brać. Nie należy jej brać późnym wieczorem, ponieważ ona może wchodzić w interakcję z melatoniną i powodować to, że będzie nam się trudno zasypiało. Z drugiej strony witaminę D3 powinniśmy suplementować z magnezem, a magnez, jak wiemy, wieczorem, więc tu jest trochę sprzeczność, ale róbmy to po prostu późnym popołudniem. Natomiast chciałam jeszcze obalić jeden taki mit związany z tym, że witamina D3 musi być koniecznie brana razem z witaminą K2. Słuchajcie. To wydaje się być kolejnym mitem, który wykorzystują działania marketingowcy właśnie w swoich działaniach, tak jak ta witamina C lewoskrętna, o której też mówiłam, jest film na kanale, podlinkuję, żebyście sobie przypomnieli.
Ponieważ według tej wiedzy biochemicznej i według badań witamina K2 oczywiście wspiera metabolizm witaminy D3, ale nie jest konieczna do tego, żeby witamina D3 się metabolizowała i na pewno nie jest tak, że brak witaminy K2 czy brak tego połączenia witaminy K2 z witaminą D3 spowoduje obniżenie przyswajalności D3 albo, jak właśnie się to tłumaczy, nadmierne odkładanie wapnia w naszych naczyniach. Więc to tak, moi drodzy, nie jest. Natomiast są badania, które pokazują... Widzieliście moją nową czapkę? Fajna, nie? Natomiast są badania, które pokazują naprawdę istotną rolę właśnie magnezu w przyswajaniu witaminy D3 i w metabolizowaniu witaminy D3. I teraz też chciałam powiedzieć, pamiętajmy, jak już stosujemy magnez, żeby zwracać uwagę to, w jakiej formie ten magnez stosujemy. Stosujmy magnezu sole organiczne, tak? Nie żadne tlenki, tylko sole organiczne, na przykład cytrynian magnezu. I też patrzmy na to, ile jest, nie ile jest miligramów na przykład w preparacie, w tabletce czy w kapsułce tego magnezu, ale ile jest jonów magnezu, tak? Jonów magnezu. I tylko sole organiczne. A teraz jeszcze Wam powiem, moi kochani, o tym, o niedoborze i o przedawkowaniu witaminy D i jakie są tego objawy. Jeśli chodzi o przedawkowanie, to w naszej szerokości geograficznej i przy naszym trybie życia takie przedawkowanie w zasadzie nie zdarza się często. Ale generalnie przedawkowanie witaminy D3 może doprowadzić do zatrucia organizmu. Dlaczego? Dlatego, że powstaje nadmiar... Chodzi sobie tam. Dlatego, że ten nadmiar witaminy D3 prowadzi do utleniania błon komórkowych w naszym organizmie i w związku z tym powstają szkodliwe nadtlenki, które mogą właśnie toksykować czy doprowadzić do zatrucia naszego organizmu. Ale też nadmiar sprzyja odkładaniu się właśnie wapnia w tętnicach, w nerkach, w sercu. Natomiast trzeba też uważać, bo u kobiet w ciąży może prowadzić do deformacji płodu. Poziom witaminy D3 naprawdę łatwo sobie zbadać, więc od czasu do czasu możemy sobie zrobić takie badanie i po prostu oznaczyć poziom witaminy D3 w naszym organizmie. Jeśli zaś chodzi o objawy związane z nadmiarem, to są nudności, to jest ból brzucha, brak apetytu, bóle głowy, to jest na przykład to, że się nadmiernie się pocimy, czy jesteśmy za bardzo pobudliwi, czyli nadpobudliwi. To są wszystko objawy nadmiaru witaminy D3 w naszym organizmie.
Natomiast znacznie częstszy i znacznie bardziej poważny jest niedobór witaminy D3. Mówiłam już, dlaczego witamina D3 jest taka ważna i jakie choroby może powodować to, że mamy jej w organizmie zbyt mało. Natomiast takimi objawami niedoboru witaminy mogą być bóle kości, no bo wiadomo, że jest dla naszego układu kostnego bardzo ważna. Może być to, że się szybko męczymy, może być bezsenność, ogólne osłabienie, może być spadek odporności, może też być nadwaga, może to być jedna z przyczyn, to może być brak witaminy D w naszym organizmie, czy nawet nadciśnienie. No kochani, to co jakiś czas będą pojawiać się na kanale różne filmy, również o pierwiastkach i o tych związkach, które należy suplementować, bo są ważne dla naszego organizmu. Mam nadzieję, że taki temat również Was interesuje. Jeśli chodzi o witaminę D, to już mówiłam, bo jesteśmy kanałem o ziółkach, ale w tych roślinach jest witamina D, natomiast to przyswojalność jest słaba, więc no oczywiście jedzmy warzywa, jedzmy zioła, jedzmy grzyby i wtedy gdzieś tam będziemy ją suplementować. Natomiast pamiętajmy o tym słońcu, pamiętajmy o tym, żeby właśnie wychodzić na świeże powietrze, żeby spacerować. Pamiętajcie weganie, że witamina D3 jest dla Was bardzo ważna i Wy musicie koniecznie ją suplementować, żebyście byli zdrowi i żeby Wam tej witaminy w organizmie nie zabrakło. Na rośliny bym tutaj specjalnie nie liczyła. Jak mówię, no rośliny wszystkiego za nas też nie załatwią, chociaż załatwią prawie wszystko. Kochani, to mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że jesteście zadowoleni, że taki powstał, że wiecie też więcej teraz o witaminie D, bo przecież Wy wiecie o różnych rzeczach bardzo dużo. Ja Was ściskam, trzymajcie się zdrowo. Dolar mi znowu uciekł. Dolar, wracaj w tej chwili do matki. Dolar? No, idzie. Idzie. Dobrze, że chociaż on jest taki grzeczny. No widzicie, poszedł już sobie daleko, ale idzie. I to my ściskamy Was serdecznie i do następnego razu. Pa, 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 kochani. A z niektórymi widzę się już w środę. Dolarek był grzeczny, to mamusia się pobawi kijkiem. No, to kijkiem pobawimy się. Kto jest szczęśliwy? Kto jest szczęśliwy? Łap kijek, łap, hop. No, super, super. Chodź, idziemy szybko tu. Pa, pa, pa.